Aby zarejestrować w programie nowe wycielenie, należy w karcie samicy wybrać zakładkę wycielenia. Znajduje się tu niebieski przycisk Nowe wycielenie. Klikamy na niego. Numer wycielenia jest wpisany automatycznie. Podajemy więc datę wycielenia, rodzaj porodu, rasę cieląt, płeć, żywotność, ewentualne wady i masę urodzeniową. Można także dopisać notatkę. Jeżeli urodziłyby się bliźniaki, klikamy przycisk Dodaj kolejne cielę. Jedna karta to informacja o jednym cielaku. Aby usunąć jedną z kart, klikamy na ikonkę kosza na śmieci znajdującą się w lewym górnym rogu karty. Klikamy przycisk Zapisz. Program zapyta, czy chcemy zarejestrować cielę, co oznacza wpisanie jego numeru kolczykowego. Klikam przycisk Tak, zarejestruj teraz. Pojawi się lista cieląt z tego wycielenia. Po najechaniu na wiersz pojawia się niebieski kwadracik. Po kliknięciu w niego wyświetla się polecenie Rejestruj cielę. Pokazuje się formatka do wpisania numeru kolczykowego, oborowego, nazwy i numeru dodatkowego. W ostatnim polu możemy zmienić masę urodzeniową, którą wpisaliśmy wcześniej przy wycieleniu. Tylko pola oznaczone gwiazdką są obowiązkowe. Klikam przycisk Dalej. Kolejny etap to wybór lokalizacji i grupy technologicznej. Numer obory Symlek oraz numer I R Z są wprowadzane automatycznie. Tak jak w poprzednim etapie, tylko pola oznaczone gwiazdką są obowiązkowe do wypełnienia. Klikam przycisk Dalej. Ta część dotyczy pochodzenia. Rasa jest domyślnie przypisana według rodziców. Jednak jest to okienko edytowalne, które możemy zmienić, gdyby program źle zasugerował rasę. Klikam przycisk Dalej. Ostatni etap pozwala sprawdzić, czy wszystkie informacje zostały podane poprawnie. Klikam przycisk Akceptuj. Jeżeli przy rejestracji wycielenia nie chcemy od razu wpisywać numeru kolczykowego cielaka, klikamy przycisk Nie, zrobię to później. Nieuzupełnione karty są dostępne w zakładce Dokumenty, karty cieląt do uzupełnienia. Uzupełnienie karty jest niezbędne do wygenerowania zgłoszenia bydła do ARiMR-u.